Na samym początku pragnę zaznaczyć, że ten odcinek nie ma na celu wyśmiewania się z obecnej sytuacji panującej na całym świecie. Jest to sytuacja naprawdę poważna. Pamiętajcie, nie wychodźcie z domu. Trzymajcie się, będzie dobrze. Liza w tym momencie nasłuchuje raportu policyjnego o tym, że zombie wychodzą z ziemi. Ojejku, dobra, zaczyna się, nieźle, no fajnie. Cześć, witam was wszystkich bardzo gorąco oraz serdecznie w kolejnym odcinku z The Sims cztery. Dzisiaj będziemy walczyć z apokalipsą zombie. Tak, dokładnie. Na samym początku chciałem się was zapytać, jak wasza kwarantanna, jak tam siedzenie w domu. Mam nadzieję, że wszyscy to robicie. Ogólnie jakbym ja miał to ocenić, to dla mnie po prostu jest tak samo, bo moje życie to taka kwarantanna <laughs> trochę. I ja po prostu z domu nie wychodzę. Także no dla mnie dużej różnicy nie ma. Jedynie co, to wyszedłem po raz pierwszy wczoraj pięć dni po ogłoszeniu tego, że jest właśnie, że szkoły są zamknięte do sklepu. I przeraziłem się tym, że w sklepie są zalecenia, żeby nosić rękawiczki, ale nikt prawie tego nie robi, albo osoby troszeczkę młodsze ode mnie sobie siedzą na ławkach w parku. To tak nie powinno wyglądać, mam nadzieję, że wy tak tego nie robicie. Ja siedzę w domu, rozwijam się, oglądam seriale, uczę się, po prostu yy, robię to, co powinno się robić, nie wychodźcie z domu, pamiętajcie. A dzisiaj w Simsach mamy epidemię zombie, apokalipsę zombie, zombiaki wychodzą. No jest to troszeczkę inna opcja, troszeczkę inaczej to wygląda niż w przypadku wirusa, który obecnie panuje. Pamiętajcie, że jeżeli macie wysoką gorączkę, kaszel, duszności i tak dalej, te wszystkie objawy, to zgłaszajcie się do, do stacji sanitarno-epidemiologicznych telefonicznie, nie przyjeżdżajcie tam, ponieważ możecie kogoś zarazić. Telefonicznie, pamiętajcie. I zaczynajmy nasz odcinek. Ogólnie muszę wam pokazać to, jak pancake'owie się przygotowywali powoli na swoją, na tą całą epidemię, ponieważ zabarykadowali oni okna w swoim domu, proszę bardzo. I nawet zamówili specjalne stroje, czyli jak wszyscy prawdziwi Polacy, nawet mają, słuchajcie, proszę bardzo, nawet mają zapas papieru toaletowego. Jak każdy prawdziwy Polak. Ale to w ogóle nie jest śmieszne, bo ja nie wpadłem w ten szał i później miałem problem z dostaniem papieru toaletowego przez jakiś czas, na szczęście. Już teraz one wróciły do sklepu, więc jest dobrze. Dodatkowo pancake'i mają jeszcze specjalne stroje dla siebie. Oni jak prawdziwi Polacy, mówię wam, przygotowali się, więc tak wyglądają na apokalipsę zombie. To jest w ogóle strój do... w którym pszczelarze chodzą i, i właśnie, żeby te pszczoły ich nie pogryzły, więc mam nadzieję, że na zombie też zadziała. Bob również się ubrał, proszę bardzo. Także oni są gotowi, mają dodatkowo, słuchajcie, żeby bronić się, pistolety zakupione. Więc po prostu są przygotowani idealnie, mają nawet specjalnie wykopaną, gdyby coś się działo i specjalnie zablokowane drzwi, mają specjalny pokój do kwarantanny. Czy ktoś z nas jest tak przygotowany? Ja nie wiem. Myślę, że nie. Dodatkowo można kupić jeszcze więcej rzeczy, na przykład mamy maskę, która przeciwdziała temu antygazową jakąś, gdyby jakiś gaz rozpuszczał na te zombiaki, tak mi się wydaje, i różne inne rzeczy. Także słuchajcie, myślę, że dokładnie wszystko działa, jesteśmy przygotowani na wszelki wypadek, gdyby się coś działo, zawsze możemy się schować w piwnicy Boba i Elizy, oni są gotowi, zresztą no myślę, że Eliza jest taką osobniczką, która by na pewno była zawsze na to gotowa i zobaczymy, Co się dzieje? Te zombiaki powoli wychodzą, jak widzicie tutaj z... Ojejku, jak krzyczą mocno. Wychodzą z swoich nór. No cóż, nie wiem, czy będziemy czekać, chyba po prostu wyjdziemy i będziemy w nich strzelać. Myślę, że Eliza jest trzy razy odważniejsza od Boba, więc to Eliza pójdzie, chociaż Bob też gdzieś idzie. Aha, Bob idzie oglądać telewizję, no tak, e epidemia, no jasne. Chociaż w sumie lepsze oglądanie telewizji niż wychodzenie z domu, no nie? Ja idę tą babkę zastrzelić, uwaga. Dajesz, Eliska. Strzelaj. Mhm. Strzelaj w nią. Jest! O, patrzcie, na przykład Jeffrey Landgrab ma wyrąbane w to, co się dzieje wszystko. Jej! Jest po niej! Udało nam się. Kolejna osoba, kolejna osoba z apokalipsy zombie. Dobra, tutaj ktoś jeszcze chodzi. Możemy cię ostrzec, chodźcie, ostrzeżmy go, że tu się coś dzieje. Boże święty! Co tam się dzieje? Czemu, czemu... <laughs> Gopher Landgrab też jest chory, zarażony, nie wiem. Chodźcie, musimy ciebie ostrzec. Szybko. Boże, oni wstają! Nie. Co się to, tobie dzieje? Nie, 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 czekaj, czekaj, zastrzel jeszcze raz. <gasps> Na odległość nas pogryzła. Wytyfy, czy ona nas pogryzła? Czy my jesteśmy ugryzieni? Dlaczego ona na odległość nas pogryzła? To jest bez sensu. Zabijmy ich, szybko. Idźcie sobie, o Boże. <gasps> O, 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 o. O, o, no to nam nie pykło. Ten strój chyba trochę nie... Eliza, co ci się... <gasps> No, nie pykło nam to, na pewno racja jest. O, o Jezus. Czy Bob też jest zarażony? Nie, Bob nie jest zarażony. Uciekaj, Aleksander Ćwir, uciekaj, uciekaj, proszę. Że Eliza tak szybko będzie zarażona, w sumie mogłem się tego spodziewać. I są same zombiaki już tutaj. Czemu ty w nią strzelasz? Przecież jesteś zombiakiem. <laughs> Okej, nie pytam. Eliza, co ci się stało? Nie. O Jezu, Eliza, nie! Eliza, Boże święty. Jesteśmy zombiakami, czekajcie, teraz musimy zrobić pewną rzecz. Bob musi zastrzelić swoją żonę Elizę teraz. Słuchajcie, to jest bardzo ważne. Niestety ona się przemieniła w zombiaka, musimy podjąć tą ciężką decyzję. Szybko, Bob. Na, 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 biegnij. Biegnij. Jezus, nie siadaj, tylko biegnij tam, no. Apokalipsa. Nie, nie przebieraj się w jakiś, w ogóle w jakiś fashion strojek, co to ma być? No. Czy naprawdę musisz? Specjalnie ci to ubrałem, żebyś... Żeby było to... Boże, tutaj ta sławna się śmieje z zombiaków. Zastrzel Elizę. <gasps> Zastrzel ją. Zastrzel ją, no! Co tu się dzieje? Boże, zastrzel Elizę, proszę cię, Bob. Musisz to zrobić, wiem, że jest ci smutno z tego powodu, ale musisz ją zastrzelić. O Jezu, w końcu się to wydarzyło, czekałem na to tak długo, w sensie, nieprawda.
Jezu. Płaczę. O, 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 nie, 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 uciekaj, uciekaj, uciekaj. Uciekaj, uciekaj, Bob, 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 Bob. On też jest zresztą, jak widzicie, ugryziony chyba, co? Nie. Jesteś ugryziony? Możemy zobaczyć. Nie, nie jesteśmy ugryzieni, na szczęście. Zabijmy ją szybko, wszystkich musimy zabić, nie mogą oni... Bob, dasz radę, wierzę w ciebie. Nie, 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 u, nie, nie, u, zostawcie mnie. Zastrzel ją. Zastrzel ją. Zastrzel ją, Bob, nie gadaj z nią, tylko ją zastrzel. Dobrze. Jak ona wstała? Ej. Zabij ją. Jezu, nie, tu się niedobrze, już niedobrze. Czekaj, no. Czy mógłbyś zabić Elizę? O Jezu, co on się przekręca? Tu się robi niebezpiecznie. <gasps> Nie, Boba też ugryźli, dobra. Bob, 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 uciekaj do domu, uciekaj do domu, tutaj do schronu twojego, do schronu, szybko. Szybko do schronu. Biegnij, Bob, do schronu, zostaw ich wszystkich do schronu, biegnij, chłopie, dasz radę, wytrzym... Wytrzymasz, Bob. Bob, jesteś moim... No zostawcie go! Zostawcie go! Zostawcie go! O Boże! O nie, jesteś już zombiakiem. Przegraliśmy. Co? Miejmy nadzieję, że tak się nie skończy nasze życie. To poszło strasznie szybko. Wytyfy w ogóle. I Bob i Eliza są zombiakami. No, nie podoba mi się to niestety. No nic, to by było w tym odcinku na tyle, słuchajcie, nie wychodźcie z domu. Pamiętajcie, ograniczajcie to jak możecie. No i pamiętajcie, że to nie jest apokalipsa zombie i że to jest decyzja nasza od tego, czy kogoś zarazimy, czy przeżyjemy, czy nie, więc pamiętajcie, trzymajcie rękę na pulsie, nie wychodźcie z domu, bo to jest mega ważne. Wychodźcie tylko jak będziecie musieli, rzadko i uda nam się to wszystko przezwyciężyć, więc trzymam kciuki, że nam się uda. I cóż, widzimy się w kolejnym odcinku, kochani. Do zobaczenia następnego i cześć!